Cześć, YouTube leci, witam w kolejnym filmie z serii, w której prowadzę swój dzienniczek treningowy, pokazując, jak trenuję, przygotowując się do zawodów Hyrox Men Pro, które już za dwadzieścia jeden dni, równo trzy tygodnie. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi listopad, wy oglądacie to prawdopodobnie w niedzielę, bo w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej publikuję materiały, więc jutro, jak będziecie to oglądali, będzie już tylko dwadzieścia dni do startu. Jestem po najbardziej objętościowym tygodniu treningowym w moich przygotowaniach i dzisiaj chcę to zraportować, co w tym tygodniu się wydarzyło. A zacznę od mojej łydki, z którą pewnie, jeśli śledzicie tą serię, wiecie, że miałem problemy, które wykluczały mnie z możliwości wykonywania treningów biegowych. Zamiast biegania w ostatnich tygodniach wykonywałem trening zastępczy na Orbitreku, a w tym tygodniu ani razu nie musiałem wchodzić na Orbitrek, którego bardzo nie lubię, wolę biegać niż kręcić na Orbitreku. Udało się biegać, łydka jeszcze delikatnie boli, ale zmierza to wszystko w dobrym kierunku. Mogę biegać, ból jest coraz mniejszy, mimo tego, że biegam. Kolejne treningi biegowe nie pogłębiają tego bólu, jest z każdym treningiem coraz lepiej. Co w tym tygodniu się wydarzyło? Ostatnio nagrywałem dla Was też w sobotę, dzisiaj też jest sobota, więc cały tydzień minął i jestem w stanie powiedzieć, co wykonałem. Powiedziałem, że to był najbardziej objętościowy tydzień treningowy i zdecydowanie tak było. W niedzielę tydzień temu wyszedłem na bieganie. sześćdziesiąt minut biegania było. Trzy serie, w których biegałem dziesięć minut biegu spokojnego i potem przechodziłem do tempa takiego około maratońskiego, raczej wolniejsze niż maratońskie. To tempo było po prostu tak piętnaście dwadzieścia sekund szybsze niż moje tempo biegu spokojnego. Więc trzy serie po dwadzieścia minut biegu, przerwa trzy minuty w marszu. Trening wykonywałem na bieżni elektrycznej, dlatego że tam jest trochę większa amortyzacja niż bieganie po asfalcie przykładowo. Dlatego, żeby nie obciążać jeszcze tej łydki. Wtedy w niedzielę jeszcze tą łydkę czułem, ale ten ból był naprawdę niewielki, więc w pełnym komforcie mogłem ten trening wykonać. Potem poniedziałek. Tutaj miałem jeszcze biegać, trzydzieści minut biegu spokojnego miało być w poniedziałek, a potem trening na ergometrach. To bieganie jeszcze odpuściłem w poniedziałek, po tym niedzielnym bieganiu, żeby być zregenerowanym w pełni na wtorkowy, ciężki trening biegowy. Więc tego biegania nie było, był tylko trening progowy na ergometrach. Tam wykonałem dziesięć minut, dziesięć razy trzy minuty na przerwie minutowej na zmianę ski erg, row erg. I to jest taka intensywność moja progowa, więc też nie można powiedzieć, że ten trening jest lekki, jeżeli, jeżeli to jest intensywność progowa.
I ja jako osoba początkująca, jako amator tych maszyn, tych ergometrów, taki trening dziesięć razy trzy minuty jest dla mnie wymagający, bo jestem bardzo początkującą osobą na ergometrach. Robię je regularnie tak naprawdę od kilku miesięcy, od trzech, czterech miesięcy te ergometry się dopiero pojawiły, więc jestem e, nowicjuszem, dlatego ten trening jest dla mnie e, ciężki. We wtorek najważniejszy sprawdzian dla mnie po zejściu z Orbitreka. To był trening, w którym do wykonania było siedem razy pięć minut w tempie progowym na przerwie minutowej w marszu. Oczywiście rozgrzewka piętnaście minut biegu spokojnego, potem dogrzanie w skipach, kilka rytmów i na koniec schłodzenie dziesięć minut biegu spokojnego. No ale te, te, te rozgrzewka i schłodzenie to wiadomo, nieistotna rzecz. Oczywiście <laughs> dla osoby trenującej istotna i bardzo ważna, ale dla moich opowieści teraz mniej istotna niż część główna tego treningu. siedem razy pięć minut. Założenia były takie, żeby zacząć w okolicach tempa cztery dwadzieścia i rozpędzać się z każdą kolejną serią, ale nie przekraczać tętna stu sześćdziesięciu czterech uderzeń na minutę, bo tam kończy się u mnie intensywność progowa. No i rzeczywiście zacząłem cztery dziewiętnaście i z każdym kolejnym odcinkiem się rozpędzałem. Ostatni odcinek został wykonany w tempie cztery zero cztery na kilometr. Więc bardzo ładnie mogłem się rozpędzać i tego tętna nie przekroczyć. Co ciekawe, pierwsza seria, mimo że na-, najwolniejsza, cztery dziewiętnaście, była dla mnie najcięższą serią. Myślałem, że ten trening będzie no, nie do wykonania, że nie będę mógł się rozpędzać, że to tętno skoczy, bo tutaj naprawdę to było bardzo wymagające. Ale okazało się, że gdy wkręciłem się na to tempo, wszystko wyglądało bardzo dobrze i jestem bardzo zadowolony z tego treningu, bo wygląda to obiecująco. Jeszcze przed urazem łydki też biegałem taki trening, tylko nie siedem razy pięć minut, a siedem, a sześć razy pięć minut, była jedna seria mniej. I wtedy również zaczynałem w okolicach cztery dwadzieścia, rozpędzałem się i ostatnia wtedy szósta seria była wykonana tempem cztery zero siedem. A teraz ostatnia i to siódma seria tempo cztery zero cztery. Więc biegałem szybciej, mimo tego, że w ostatnich tygodniach tego biegania było niewiele. Co tylko pokazuje, że trening zastępczy na Orbitreku zadziałał i że ta forma nie spadła, została podtrzymana. Więc bardzo zadowolony jestem. Czyli wtorek był ciężkim treningiem. Cały trening to był czternaście kilometrów łącznie z rozgrzewką, ze schłodzeniem, więc długi trening. Środa, kolejny ciężki trening.
Trening wytrzymałości siłowej na konkurencjach hyrox, siedem głównych serii, wszystko po rozgrzewce, szesnaście metrów sled push, czyli jest to trzydzieści dwa procent dystansu, który jest do pokonania na zawodach. Potem przerwa dziewięćdziesiąt sekund, spacer farmera osiemdziesiąt metrów, czyli czterdzieści procent długości, która jest do pokonania na zawodach. Z tym, że ja te osiemdziesiąt metrów robiłem na odcinkach dziesięć metrów, nawrotka, dziesięć metrów, nawrotka, więc dużo tych nawrotek było, co bardzo spowalnia. W rzeczywistości, gdybym tyle tych nawrotek nie robił, to w tym samym czasie, w którym pokonywałem osiemdziesiąt metrów, pokonałbym pewnie sto dwadzieścia bądź sto trzydzieści metrów. Ale to nie jest istotne, tutaj zależało mi na czasie pracy z tymi ketlami w rękach i ten czas miał być między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt sekund, no i rzeczywiście tyle czasu zajmowało mi te osiemdziesiąt metrów, więc dystans niewielki, ale te nawrotki bardzo spowalniają. I burpee dwadzieścia cztery metry, czyli trzydzieści procent długości, która jest do pokonania na zawodach. siedem takich serii, więc objętość całkiem spora. Na koniec po tych siedmiu seriach dziewięć razy dwadzieścia wallballi na przerwie tutaj krótszej, sześćdziesięciosekundowej, więc łącznie wykonałem sto osiemdziesiąt wallballi, więc też już sporo. I co istotne, wallballe wykonywane po bardzo dużym obciążeniu po tych poprzednich seriach na innych konkurencjach hyrox. Więc dwa dni z rzędu, wtorek, środa, bardzo ciężkie treningi, dlatego czwartek tutaj już koniecznie musiał być odpoczynek. No i rzeczywiście były tylko trzydzieści minut biegu spokojnego i to nawet nie ciągiem, a podzielone na, na trzy serie po dziesięć minut, przerwa dwie minuty w marszu, trening bez historii. Miałem na nim odpocząć, no i odpocząłem, zregenerowałem te dwa treningi poprzednie. W piątek main event tygodnia, najważniejszy trening, na którym łączę bieganie i konkurencję hyrox. Na tym treningu chcę uczyć biegać się na zmęczeniu. Najbardziej obawiałem się tego treningu, dlatego że wtorek i środa były bardzo ciężkie i wątpiłem w to, że ten jeden lekki dzień treningowy, czyli czwartek, wystarczy, żeby zregenerować się na piątek, a okazało się zupełnie inaczej. Byłem bardzo dobrze zregenerowany i ten trening, który miał być najcięższym treningiem, był lżejszy niż wtorek i lżejszy niż środa. Na treningu sześć serii, a w każdej z nich szesnaście metrów sled push. Pchanie sań, ciężar taki jak na zawodach. Następnie przejście od razu do biegu. Bieg wykonywałem na zewnątrz, to już mówiłem, że pogoda była taka, która umożliwiła mi to bieganie, czterysta metrów. Następnie powrót na siłownię i dwadzieścia cztery metry burpee broad jump.
Po burpee znowu przejście do biegu czterysta metrów w intensywności progowej. I tak wyglądała jedna seria. Między seriami dziewięćdziesiąt sekund przerwy. Te odcinki progowe biegałem w okolicach tempa cztery dwadzieścia minut na kilometr i takie tempo chciałbym utrzymać na zawodach na odcinkach kilometrowych. Zauważmy, że próg, który biegałem we wtorek, zaczynałem od cztery dziewiętnaście, a kończyłem na cztery zero cztery. No to myślę, że jest niemożliwe, żebym utrzymał na zawodach takie tempo. No na sto procent to jest niemożliwe, nie będziemy się tu oszukiwać. Ale takie tempo cztery dwadzieścia bardzo by mnie zadowoliło, jeżeli udałoby mi się utrzymać na zawodach. A nawet jeżeli będzie to między cztery dwadzieścia a cztery trzydzieści, też będę zadowolony, no ale gdzieś tam marzy się takie tempo cztery dwadzieścia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sześć serii wszystkich miałem wykonać i zapasu chciałem mieć jeszcze tak na trzy takie serie. No i rzeczywiście ten zapas był. Ten trening nie ma być treningiem do upadku, także kończąc tą szóstą serię leżę na ziemi, nie mogę się z niej podnieść. Mam mieć jeszcze zapasu na trzy takie serie w tej samej intensywności. No i rzeczywiście ten zapas był, dlatego jestem bardzo zadowolony. Wygląda to obiecująco, ta forma rośnie. W sobotę, czyli dzisiaj dwudziestego drugiego listopada, kiedy to nagrywam, dzień wolny. No, wykonałem tylko około trzydzieści minut rozciągania, ale nie zaliczam tego rozciągania do treningu. To jest dla mnie dzień wolny. No i jutro jeszcze niedziela. W niedzielę jest długi bieg i jutro wykonam cztery razy flamaster, przestał mi pisać, dwadzieścia minut. cztery razy dwadzieścia minut biegu spokojnego na przerwie dwuminutowej. Też ten trening wykonam jeszcze na bieżni elektrycznej. Bardzo długi trening i nie chciałbym na asfalcie jeszcze obciążać aż tak tej łydki, a na bieżni będzie tam większa amortyzacja. Czyli jutro będę się pocił na bieżni, mimo tego, że pogoda sprzyja bieganiu na zewnątrz aktualnie, bo jest temperatura w okolicach zera stopni, co dla mnie jest mm, najlepszą pogodą do biegania. Bardzo lubię taką temperaturę, wolę zimno niż ciepło, ale jutro jeszcze się przemęczę na bieżni. Na tym kończymy ten materiał. Najbardziej objętościowy tydzień treningowy za mną. Zostały trzy tygodnie do startu. Kolejny tydzień też będzie podobnie, jeśli chodzi o objętość treningową, czyli też ta objętość będzie duża i to będzie ostatni taki ciężki tydzień. Dwa ostatnie tygodnie schodzimy z objętości, ale nie z intensywności. To będzie, to już będzie przyjemność odpocząć i potem tylko wyczekiwać do zawodów. Więc tyle na dzisiaj, dzięki za obejrzenie. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś uwagi, może chcesz mi jakoś podpowiedzieć, sekcja komentarzy jest dla Ciebie. Yo!